Witam was widzowie, z tej strony Kendzior, a to jest pierwszy odcineczek z bardzo, ale to bardzo krótkiej seryjki z gry Vorax. Jest to gra survival zombie, mianowicie zostałem, tak jak w Z-Zone, zrzucony do jakiejś strefy kwarantanny, gdzie tam był jakiś batalion i on po tych 48 godzinach straciliśmy z nimi łączność i ja w tej grze chyba mam się dowiedzieć mniej więcej, co się z nimi stało, z tym batalionem. Ale to jest demówka, to jest demo gry, która ma wyjść w 2024 ogólnie, w pierwszym kwartale, ale wydawała się być naprawdę, ale to naprawdę bardzo w porządku, dlatego postanowiłem, że ją po prostu nagram. Tak. Jeżeli fajne będzie, to będzie nawet kupowana, kto wie. Jest z tego co wiem bardzo straszna. A jak jest gierka survival zombie, która jest bardzo straszna, do tego jest survival zwłaszcza, to mi się takie gierki podobają. Start game.
A new type of light multiple rocket launcher has been developed by NATO. This weapon poses a threat to the security of our nation. The PMC and its shareholders consider this a matter of utmost importance. As part of Team W1, your objectives are: locate the high mobility artillery rocket system, gather military intelligence on the system, reach the extraction point. Under no circumstances can the involvement of PMC be revealed. In the event of an emergency, the squad commander is authorized to initiate liquidation procedures. Proceed with extreme caution.
O! Okej. Systemy antyrakietowe, czy tam jakieś wyrzutnie, artylerię, co? Artyleria zniszczyć? Coś takiego? Bo tam laga mózgu dostałem przez chwilę. Ale coś tam było, jakieś artylerii na tyłach wroga zniszczyć, jakieś atomówki chyba na to. No, tak to wygląda.
Whiskey 111, this is Mission Control. Are you okay? There was an accident. We saw other members of your team eject too. So far we have been unable to reach them. There appears to be a house not far from your location to the north. Just follow the road. Once at the house, wait for further instructions. We need to ascertain if we can still salvage this mission. Remember your tactical helmet. It transmits vital data to us and logs all our communications with you. Review these at any time from the intelligence menu.
Okej. Pod to się świeci Znaczy zaświeca latarkę. Fajne, fajne. Czyli to jest Tactical Helmet. Tam widzę bateryjki u góry, czyli najprawdopodobniej. I w ogóle sorry za to dzięki krzesło, ale no. Ja muszę z nogi poprzestawiać. Ale tak. Bateryjka u góry prawdopodobnie to jest związana z latareczką. Mam tu godzinę, dzień. To standardowe statystyki, HP-ki, energię, wodę, jedzenie. I coś tam jeszcze? Tu mam jakieś pole widzenia. Aha, to pokazuje, czy jestem ukryty, czy nie. Ty, czekaj. Aha, ja nic nie mam. A jest jakaś opcja, żeby schować ten hełm? Chyba nie. Co to jest? Pióra. 4 pióra. Dobra. Myślę, że ja tutaj jakoś. Czekaj, ja zostałem zesłany na misję z Tactical Helmetem, ale nie dali mi żadnej broni? Serio? Kurde, ja myślałem, że jakąś broń będę mieć. Dobra, ale tego się chyba nie opłaca jak na razie zbierać, no bo to jest demówka. Aha, mój cel jest 450 metrów ode mnie. <laughs> No nic, to w takim razie trzeba iść przed siebie. O! Jakiś samochód. No dobra. O kurde. Nie, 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 zostaw mnie. Proszę. Gdzie jest mój pistolet? Gdzie ja mam jakąś broń? Jak mogę zostać na misję wysłany z samym hełmem bez broni palnej? Wącham. Oj, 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 jest za mną. Dobra, podkajtować tutaj troszeczkę trzeba. Nie, gościu, nie, nawet nie myśl o skończeniu się tej staminy. Chłopie, goni cię rozszalały pies zombie na dodatek, któremu się świecą gały. Tak psuja, ja weź. Nie! Oj. Błagam. Dawaj! Dobra. Mogłeś ze mną nie zadzierać. O kurde, jestem jedną nogą w grobie, wam powiem. Raw meat i animal skin. Czekaj, czy mi spada HP? Jakiś bleeding mam? Nie wiem. Metal wire, cloth, rope'y w tym samochodzie były. No właśnie, on zjadł jakiegoś człowieka, który ma przy sobie nóż, clear water, medkit. Proszę, jak się wyhealować? Consume. Uff. No za wiele z tego pana to nie zostało. Czekaj, czy mi spada HP? Spada mi HP, dobrze myślałem. Dlatego, jak ja mam sobie z tym poradzić? Crafting. Bandaż? Dobra, już, już, już. Consume.
I item intelligence. Nie no, powinno już być wszystko ok. Oj, tutaj wyrzuciłem. Kurde. A może się użył? Nie, jest tutaj. No nic, mam siekierę. Myślałem, że zdobędę coś typu jakiś pistolet bardziej, albo coś w tym stylu, ale... Z tego co widzę, to tak nie pyknie. Mógłbym napełnić bak paliwa, ale nie mam czym tak za bardzo. Kurde, przeraźliwie ten pies wygląda. Widać, że coś z nim jest ostro, nie tak. A co my tu mamy? Jakaś kolejna lokacja. To jest jakiś budynek. Tak, jakiś budynek. Jak coś, sorry za te lagi, ale widać, że giereczka w 4K. <laughs> Nie no, ale jakieś ścinki od czasu do czasu są. No i mam nadzieję, że to przeżyjecie. Wood plank. W sumie macie taki sam obraz jak ja. Chainsaw? Fuel can. I have no more space? No nawet tak nie mów. Jak nie masz... Jak no more space? Co jest? Coś tu biegnie do mnie. A, to tylko królik. Dobra. Wyrzuć mnie te planki. Najwidoczniej te planki były zbyt zasobożerne. Dobra. Jakim cudem? I have no more space. Czekaj, aha, to w ten sposób działa i teraz będę mógł najprawdopodobniej to wziąć. Nie, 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 nie chcę wood planków, ja chcę ciebie. Kurde, jak ta gra nagle zaczęła płynnie chodzić, co jest? Jakby dostał jakiegoś niesamowitego boosta. Bunch of branches. No i już się zbugowało mi paliwo. Oj! Coś czuję, że to będzie bolesne w przyszłości. No nic, long branch. Czy ja mogę coś z was zrobić? Tree of shrub, crafting, cloth, animal skin, short branch, rope, rock, craft hammer. I co ja mogę z tym młotkiem zrobić? Mogę jakoś go gdzieś tutaj wepchać albo coś w tym stylu? Nie. Ale po trójką mam piłę spalinową. Więc super, ale... O! Hehe. Wystarczyło pierdyknąć parę razy. Dobra, jednak ciebie nie biorę, ciebie jak na razie jeszcze zostawię, chociaż... Albo nie! Nie będzie mi to potrzebne. Metal wire. Tego co się kraftuje. Dobra! Zobaczcie później. Siekiera do łapy. Nie no, już tylko siekierka. No, kurde, gościu, możesz wyjąć tą siekierę? No. I co, trzeba szukać dalej czegoś tutaj w okolicy, no bo... To wie, co tu znajdę. Wszystko jest jakieś... Kurde, się czuję jak w tym. Jak w Dead Space, to wszystko jest porośnięte mięsem jakieś.
No ale ta gra ma być creepy. I niepokojące to jest, wam powiem, jak wszędzie jest mięso, bo tutaj też widziałem, że tu też są jakieś kubki mięsa. Najprawdopodobniej wszystko jest z ludzi zrobione i ciekawi mnie, co jest za to odpowiedzialne, co ludzi na tych terenach wytępiło. Znaczy wiadomo, jakiś wirus, ale co dokładnie? Czy tam widzę przeciwnika daleko? Chyba nie. Ale feeling ogólnie giereczki jest naprawdę spoko. Biegania, walczenia. Według mnie jest totalnym sztosem. Kurde, z tej krowy nic nie zostało, ale ona wcale nie jest jakaś... W sensie ona jest dosyć świeża, wam powiem. Albo tak przynajmniej wygląda, jakby niedawno została skonsumowana. Całkowicie obgryziona. Tam jest budynek i to nawet dwa budynki. Bardziej mówiłem o tej stodole tam daleko, ale chcę zobaczyć, co jest przy tym drzewie, bo to mnie najbardziej interesuje. To jest wszystko mięso obrośnięte. Żołnierz. Ale jest z nim coś ostro nie tak. Ma czerwone oczy. Czyli to coś porosło. Ja, to mięso go porosło tak jakby i go pewnie zaczęło żreć albo przemieniać. Diary page. Mogę jakoś to przeczytać? Czy tak nie za bardzo? Find a shelter. All went wrong. Play.
Whiskey 111, this is Mission Control.
Aha, oj.
Are you okay? There was an accident.
To, dobra, to nieważne.
We saw other members of your team eject too. Review this at any time from the
Aha. No gość się dokładnie nie rozpisał, ale mówię, że ostatniej nocy stracili trzech ludzi i że aktualnie chyba największym priorytetem jest spalenie tych wszystkich ciał, że oni się tam na nich nie obrażą. Tylko że nie do końca... Znaczy, nie napisał, co ich zabiło. Chyba. Jeszcze czekaj, na pewno nie napisał? I have no idea if the prayers are making everything worse or better. Kurde, jakieś takie lagi są od czasu. A, dobra tam. O, ja wiem, co to jest za lokacja. Nie, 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 tu na razie nie idziemy. Nie, żeby... Co to za odgłosy? Nie wiem, ta gra jest creepy jak jasna cholerka. W sensie... Dźwięki w tej grze są naprawdę w sensie... Strasznie, strasznie napięcie w człowieku powodują. Naprawdę. Jakiś taki straszny niepokój czuję, jak gram w tą grę. Znaczy jak się Oho. Wiecie co, ja podejdę pierwszy do tamtej wieży, bo mnie tam jeszcze nie było. I już widzę, co się w tym domu święci. W tym domu są jakieś potwory. Jakieś psy. Ale tam musi coś być dobrego. Skoro tam są psiaki, to na 100% coś tam znajdę. Ty, tylko że to jest kurde domek na drzewie. Oj, ktoś tu się wykoleił. Clear water. Stay in the tree house. We built it together, of course. We'll be safe up here. And please don't go near the barn to get the gun. Stay safe. I will all be over soon. Love you, son.
O, jeszcze mi tutaj na Discordzie coś pisze. Kurde. Czy jeżeli Ale czekaj, get the gun? W sensie, że... Czekaj, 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 czekaj. Ale że get the gun, że get the gun? Że w środku jest ten gun? Czy to jest... Kurde, proszę, Zapisało się tu? Zapisało się. Get the gun. Ja, wiadomo, nie jestem jakiś majstrem, jeżeli chodzi o Angola. Ale co nieco... O kurde, dobra, nieważne. Zaraz umrę. Co nieco rozumiem i ja nie jestem pewien, czy w tym domu... Czy to nie jest tak, że tam pistolet znajdę. Ale nie, dobra. Pierwszy pójdę do tego domu. I zobaczę, co w nim znajdę. No i co tutaj ciekawego macie przy sobie, panowie? O kurde. No to jest już, panowie, oni są już dawno martwi. Tak, to są trupy. Ale niezwykłe trupy, to są zombie. Short branches i to... No mam patyki, kamieni jedynie nie mam. W ogóle nie wiem, czy ja będę w stanie to odpalić, a przydałoby się, ponieważ mam jedzonko w ekwipunku. A z takim HP jak ja będę chodzić, to kurczę, za dużo nie zdziałam, wam powiem, ale no nie widzę tutaj za bardzo. O! 4 kamienie. Dobrze, jeszcze jeden. No i jeszcze grzyby. Grzyby, grzyby, dobra. Grzyby są, to jest... Dawaj. E. Odpali? O! Nie! Container to cook? No jaki container to cook? Co ty gadasz? Discard. Ja potrzebuję czegoś, żeby sobie ugotować żarcie. To jest?
We are analyzing the images your helmet sends us. Inspect the house. The drone saw a survivor take refuge inside. Perhaps a soldier. Look for him. He may have useful information on the location of the missile launcher.
Czyli gostek... Czy ktoś w tym domu jest? Tylko pytanie, czy ta osoba jest żywa? Chociaż no najprawdopodobniej jest. Pistolet ma. O kurde, ile tam jest miecha. Znaczy ja mniej więcej wiem, co tu się dzieje, bo już to oglądałem u jednego youtubera. Ale no... Ciekawie to wygląda. Ale jak mam pistolet, to ja bym z chęcią wystrzelał te wszystkie psy, które tam są. I zobaczył, co ja tam znajdę. Chyba że zaraz się okaże, że ja tak naprawdę pomijam jakiś aspekt. Także ja powinien z nim pogadać, później mi każe tutaj przyjść. A to się najwyżej cofnę, no nie ma problemu. Ale kurde, jakie żarłoki. Patrzcie, ile krów zostało. Ile krów zostało zjedzone. Jest. Ale to lis. Czekaj, a ty, lisku...
O, jak dobrze zobaczę jakieś żywe zwierzę. Tam jeszcze króliś jest. Dobra, nie widzę niczego poza. Więc najlepiej będzie po prostu wejść do środka. Oj, oj, panie, panie. I o kurde, to ma... Co to jest? Ty, to nie są zwykłe psy, to nie są te psy, co... To nie jest... Jakie gały to ma? Nie! O kurde! Szybko, consume! Nawet dwa, nie wiem, czy to mnie healuje. Nie, to tylko zatrzymuje krwawienie. Straciłem bandaż. Podew się O. Tej co? Tam był jeszcze jeden pies? Ja go nie zauważyłem? No to co, load game. No to co, widzowie? Podejście numer 2. Odkryłem, że pod kusie w ogóle ten hełm zakłada i zdejmuje. Ale to... Lisek, uciekaj. Czyli to jest więcej niż zakładałem tych psów. Chodźcie, bydlaki. No kurde. Uciekaj! Szybko, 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 dopóki jeszcze tamtego nie ma. Consume! Oj, chyba za dużo amunicji waliłem. To ciekawi mnie, czy te odgłosy, które teraz słyszałem, to były odgłosy lisa? Czy psa, który się tu jeszcze darł gdzieś? No nie ma żadnego tutaj. Ty, to nie wiem, to było strasznie unlucky w takim razie. No, naprawdę, to było strasznie unlucky. Double barrel! O kurde, dobra. Dobrze, że tu przyszedłem w takim razie. Co to jest? Metal grid. I wood plank. A gdzie to wszystko mieszczę? A faktycznie, przecież plecak. Ja mam powiększenie plecaka, no tak. Dawaj, zamiast piły motorowej. Tylko fajnie by było, jakbym, nie wiem, jakiś... Jakby to powiedzieć, super by było, jakbym zdobył jakąś apteczkę, bo niestety, ale no moje hapeki no nie są najbardziej, no nie jest, stan mojego zdrowia nie jest za bardzo zadowalający, zbyt optymistyczny. Dlatego fajnie by było, jakbym z jakiejś dupci krowy wygrzebał jakąś dużą apteczkę, ale z tego co widzę, to takich lutów tutaj nie ma. No dobra. Ale tu z tego co widzę, to chyba wszystko oprócz tych woodplanków. Ty, woodplanki się przydadzą i to dobrze wiem, ale to zobaczycie później, co się będzie działo. Tylko czekaj, jak to też wygląda?
A kurde, tak to wygląda. Myślałem, że to jest jakieś, że ktoś tutaj troszeczkę słabo rozmieścił tą krew, że to jakoś bugowa, że na niewidzialnej ścianie, ale tu się okazuje, że tu jest jakaś ściana. Dobra. Tutaj jeszcze krówki całkowicie nie zjadły, tutaj w ogóle już jakieś kwiatki rosną w krowie. Jedyne, co mi pozostaje, to chyba pójść teraz do domu i zobaczyć, kto tam jest. Albo zanim do tej chałupy wejdę, co tu się dzieje? Bo tu widzę, że tu jest jakaś szopa. Mogę wejść? A, takie buty. No dobra. I tutaj jest paliwko. O, paliwko kit. Ty, ja widzę coś tam. Chyba to wszystko to są deski. Jeżeli tak, to o, panie, będzie czym się barykadować. Tak, tak, tak. Kurde, tu wszędzie są pozabijane zwierzęta. Jakieś zejścia do kanałów? Ciekawe, czy ja tam będę musiał zejść. Jeżeli tak, to... Uuu, to niedobrze. No ale no dobra, trzeba pogadać z tym chłopem, który jest w środku. Może coś tu jeszcze przy okazji znajdę ciekawego na tych półeczkach. Militarna skrzynia. O! Take all. Granaty, gunpowder, mnóstwo amunicji. Właśnie, ile... Nie no, desek troszeczkę mam w ekwipunku. Raczej mojej postaci się kręgosłup pod ich naporem nie połamie. I have to activate the indoor electricity. Aha, activate indoor electricity. Dobra, bierz młotka. Co to jest? Nails, gwoździe, dobrze, przydadzą się do barykadowania. Hold. O. Zjedz. Zjedz, zjedz. Pot. Czekaj, ja mogę teraz... Czy ja mogę teraz tu ugotować? A, oho, coś się tylko, coś. Tylko teraz coś nie działa to ognisko. Poczekaj, a jak zdobędę jakieś... O, ale dubeltuwa. Dobrze. Czekaj, co ja mam w ręce? Nie wiem, wydawało mi się, że to przez chwilę, że mam baseballa. Daj branches, może to przez to, że patyków nie mam. To nie mogę tego ogniska rozpalić. Ponownie. F? A. Ok. Okej. Dawaj ognicho. Nie, teraz E. Ty wiecie co? Ja mam taki genialny pomysł. Tak, ja mam genialny pomysł. Na przykład nie mogę tego... No wiadomo, że mogę. Kurde, tu wszędzie jest mięso. Przestań. Ja tam... Zaraz tam pójdę, ale pierwsze rozpalę sobie ognisko w domu. I czy ja mogę... Faktycznie garnek mogę na to ułożyć. Hold. I czy mogę tam mięsko wrzucić?
Kurde. Jak zrobić, żeby to mięso tam wlazło? Tak, żeby wsadzić to mięso. Crafting. Fast recovery. O! Fajne, fajne. Ale przydałoby się dowiedzieć, co z tymi garnkami. Cooked meat. Okej. Myślałem, że się podpaliłem. Wiesz. Dobra, tu się mięsko robi, w drugim też się mięsko robi, pięknie. Przy okazji posprawdzam, czy tutaj czegoś jeszcze nie ma. Bo widzę, że troszeczkę tutaj szafeczek jest. Do otwierania. O, a co my tu mamy? Food cans. Biorę wszystko. Jedzenie zawsze na propsie. Snacksy. Będzie na noc. Uhuhu, clear water. Jak wygląda sytuacja z wodą? To mógłbym się troszeczkę łyknąć tej wody. Wezmę dwie butle. Clear water. No ja bym się bardzo chciał tej wody napić. Mam mięsko jeszcze. Kurde, co jest? Trochę dzikie to sterowanie. Consume. Okej. Aha, czyli to jest... A nie, tam nie było clear water. Dobrze. Consume. Mam dwie puste butelki. Dobra, to je można wyrzucić. Tu się mięsko gotuje. No moja postać jest głodna. Tak w takim razie, jak to się tutaj ładnie robi, jest 13:39. Wydaje mi się, że powinienem czym prędzej się zająć szukaniem tego chłopa. Bo jak się zrobi noc, to nie będzie dla mnie co zbierać. Tylko czy są tu jeszcze jakieś kwiatuszki, żeby zrobić lepsze bandaże? Kurde, nie widzę. Dobra, nie ma co czasu marnować. Kurde, sorry, tak odpalam ten ekwipunek, ale to już jest jak jest. Clove, aha. No dobra. To co to daje? Restore concern... Aha, a tu... Heal cure? Dawaj. Consume. O nie, coś troszeczkę HP-ków to dodaje. Aronia. No fajnie, fajnie, ale... Jest jak jest. Could be used for healing purpose. Discard crafting. No z siebie też nic tu nie zrobię. Ty, ale czuję tą presję czasu na sobie. Oj, otwieranie. Zamykanie tego Co jest? Oho. No i popsułem grę. Ech. Czemu jak zwykle muszę coś zbugować? Odzyskałem, co miałem odzyskać. Tylko trzeba było wczytać save'a, trzeba było pójść znowu pozabijać pieski wszystkich, ble, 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 ble. Troszeczkę tego było, ale co, shotgunik jest, pistolecik jest, wszystko jest, granaty są. Ty, mogę coś gdzieś przypisać? Nie, nie mogę. No to trzeba zobaczyć, co jest w tym domu, co się tutaj kryje, bo tu jak widzicie...
Hey!
O!
Hey, Is someone there? Over here! Behind the door!
O.
Oh, who are you? Are you okay? Listen, we don't have much time. They're going to eat you alive if you don't do exactly as I say.
Okej.
Barricades, ammunition, explosives. Get yourself ready, kid. It's going to get real ugly as soon as the sun goes down.
O cholera.
I'm trapped in this door. You need to do this on your own. In this place, the walls have eyes. You have to destroy those eyes.
No, aha, oczy na ścianach.
The mutations you have seen so far in fauna, flora, even in humans, there may be a link with this creature the sergeant talks about. Our science team is worried that it may morph further into something aggressive. It seems protected by some barrier, but you have to find a way to eliminate it.
<laughs> Że mam się zabarykadować. Jak zajdzie słońce, to będzie malutki przypał. No, dwa razy mi nie trzeba powtarzać, kurde, tylko ile tu jest rzeczy do barykadowania, w sensie, którędy mogło się te zombie dostać? Ty, to jest electricity. I need to complete the panel. O kurde, coś czuję, że nie mam za dużo czasu, wam powiem. Dobra, benzyna, nie benzyna. Uff, dobra, Kędzior, spokojnie. Bez nerwów. To jest czasówka. No dobra. To są, czekaj, to są te, jak one się nazywają? Fuzy, o właśnie. I fuzy powinienem móc wepchać tu. Nie, nie tutaj. Oho, ile fuzów. Ja mam 5 fuzów w ekwipunku, tu jest ich więcej. Take all. Kurde, po co mi puszki? Tam było, że na górze napisane, że muszę coś zrobić. Tak, że muszę naprawić electricity. I dlatego to nie działa. I się muszę przygotować przed nocą, bo jak się zrobi noc, to będzie naprawdę nieprzyjemnie. Ale dobra, zanim to się stanie, ja bym chciał tutaj wszystko sobie pozbierać. I ciekawi mnie bardzo mocno to, co jest na dole. Najwyżej wczytam, jak będzie trzeba. Ale mogę tu zejść. Ty, a może ja to zrobię po prostu z tego jeden wielki, czy jeden długi odcinek? Nie, będę ham. Dobra, widzowie. Według mnie to jest dobry moment, żeby zakończyć ten odcinek. W następnym odcinku z Voraxa pewnie jakiś krótki w miarę będzie, chociaż albo taki samej długości jak tu, bo widziałem, że ludzie po półtorej godziny to nagrywali. Się zobaczy. Ale mam nadzieję, że jakiś za długi nie będzie. W każdym razie, mam nadzieję, że wam się ten odcineczek spodobał. Gra ma ogromny potencjał, fajnie mi się w nią gra. Jest creepy, naprawdę czuć.
Ten klimat w tej grze, naprawdę. Czuć go fajnie i to bardzo dobrze, znaczy bardzo mocno. To jest bardzo dobre, ponieważ jak grałem wiele gier i tego klimatu niestety nie posiadało. No ale no cóż, i ta giereczka jest bardzo fajna, zobacz, ja jestem ciekaw, liczę na to, że twórcy do tego pierwszego kwartału 2024 roku zrobią bardzo fajną robotę, zwłaszcza, że to ma być sandbox. A kto wie, no nic. Widzu, jeżeli spodobał Ci odcinek, to zostaw łapkę w górę, napisz komentarz, zasubskrybuj mój kanał i widzimy się w następnym odcinku z gry Vorax. Pa, pa!